Witam was z powrotem. No, to co mamy teraz w planach, to po prostu zwiedzanie tej jaskini i po prostu mm, powybijanie wszystkiego, co jest w środku. A będzie tego sporo. I chyba będzie nawet nowy przeciwnik. Chyba jakiś ptaszor. Chociaż nie, będą nowi, będzie inny nowy przeciwnik. Coś tu tro, trolla z orzeszkiem. No i są jakieś trolle z orzeszkami. Tak, jakieś ogry. Mm, nie, nic na was nie będziemy używać. Zobaczymy, jak podziała na nich lodowy, lodowa broń Roana. Całkiem nieźle swoją drogą. No, całkiem niezły damage wywalają. No super, on już nabiera trochę siły. Tak, oni często daje nam granaty właśnie. Tutaj są te stworki, co zawsze skaczą. To chyba były dwie grupki na, naraz. Będziemy musieli uważać przy wychodzeniu z tego trybu. Dam to dla, dla Ryudo. No. Tam jest pierwszy, ale daleko, więc jeśli masz, masz coś zabij. Hmm. Trzeba zdobyć kolejne jajo many. Patrzę, to już tak wyczerpuje się. Znaczy się wyczerpuje, no. W stunlocka dali ją. Chodzi mi o to, że już nie ma zbytnio przeciwników takich, co są podatni na ogień czy prąd. Przynajmniej nie, nie te kraby.
Rise, O flame!
No, przynajmniej punkty dadzą. Tak, jeszcze druga grupka jest. No i niestety. Miałem pamiętać, ale zapomniałem. A co ja będę się bronił?
Ach, Rudy spudłował.
Rise, O flame!
No, ale no to nasza taka dziewczynka z zapałkami. Kurczę, nie tego. A co tam? Serio? O.
We won!
Kolejny kam kamyczek. Te imitujący zaklęcie. I co my tu mamy? Raincoat. A co, będzie padać? Co to jest? Raincoat. A, to tutaj mamy to. Odporność na uśpienie. On chyba ma nawet bez tego odporność na uśpienie. Uśpienie. Co ty tu masz? Bone of Trust. Da trochę defa. Spaliam akt. E, co tam? I tak szybko się poruszamy na tej mm, pasku. Trochę złota. Drobne na lody. O, to są właśnie ten nowy przeciwnik. Ogniste ptaszory. Ogień na pewno nie będzie na nich dobry. Spróbuję więc to. Ty będziesz pierwszy, więc... Nieźle.
We won!
Nieźle. Seed of Life. Zakładam, że da nam na stałe trochę życia. Zgadnijcie, dla kogo ja to dam. Hmm. Na, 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 na. Co my tu mamy? Bonhart. O, przedmiot do użytku. Hmm, ciekawe, co on robił. Może usypia? Nie wiem. Hmm, to jest taki debuff minus dwa do defensywy. Przyda się. Na bossa. Eee, ra razem... Tu już chce skakać nam krab. A chodź tu. No, chodź. Hop. No. A, mam cię. Wiem, że to słabo podziała, ale...
You cannot get away with that!
Zawsze coś.
Please, wind, dance.
Nieźle. Uleczmy się trochę. Mamy tu jakieś słabsze. Hmm, to cudeńko. Leczę wszystkich. Tylko trochę, ale zawsze leczę. tysiąc pięćset złota. Uuu. Chodźcie. Moje orzeszkowe potwory. Hm.
Rise, O flame!
Nie wiem, czy bar mam wy wymaksowany, bo strasznie szybko kastuję jego. I tak nie dobiegnę. Na mnie to chce. A no to obronimy się. To jest magiczny orzeszek. Sam wraca do właściciela po rzuceniu. Nie, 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 bo ja wiem, co oni robią. Ptaszory zioną ogniem. A zobaczmy, jak ogień na nich podziała. Chociaż mają dużo życia. A zobaczmy.
Rise, O flame!
No, całkiem, całkiem.
Tensei Ken Slash!
Nieźle. A mamy już chyba wystarczająco punktów, żeby wymaksować jego tej Single Slash.
Nothing withstands my blade.
Tutaj coś mamy. Purifying Herb. Na pewno coś usuwa. Gdzie tu iść? Wszystko wygląda tak samo. Tutaj słyszę głos.
You better practice if you want to beat me.
Kolejna gra do, do kolekcji. Mm, skrzyneczka. Coś na skoczy? Nie. Skrzydlate buty. Boże. Będziemy Hermesem. O, niezłe. Co ja miałem wcześniej? Plus zero movement. O, ty w ogóle masz jakieś onuce zamiast butów. Masz. Nie to, to. O, za dwa tysiące będziemy mieli wymaksowane. Mm, tak musimy, więc masz. No. Teraz będziemy ładować w to. Ale może nie od razu. Damy dla Roana może czwarty poziom albo dla Amarego. Tak. Coś nie. Mm, punkty będziemy póki co zbierać. Chyba. Mm, to by się przydało nawet. Tylko strasznie dużo kosztuje many. Mm. A zapomniałem, że ty masz jajo many jakieś, ale lipne. Na, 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 na. Mhm. Mm, to by się przydało. A strasznie dużo kosztuje, Boże. A ja wiem, że to kiczowaty czar. Hmm. To by się przydało. Ten czar. Tutaj niżej. Hmm. Ciekawe, jak będę wychodzić. Ale nie, oszczędzamy punkty. Hmm, przynajmniej to magiczne. Bo wiem, że po aktualnym bossie z tej właśnie wioski dostaniemy um, jaja many, w którym jest bodajże najsilniejszy czar magiczny. A ja się zgubiłem. No, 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 no. Ja rozumiem, że w tych jaskiniach nikogo nie było. Ale mogliby się postarać jakieś znaki. O, może tutaj trzeba iść. Tak. Mm, mm.
Głosu tym stworkom chyba, chyba użyczali ten, znudzeni twórcy. Uh, uh.
Here goes my impact bomb.
To ma chyba na pierwszy poziom, a wali za pół, pół życia daje.
Golden hammer! Crash!
Hmm. A to ma z, z drugiej kolei trzeci poziom, a wali niewiele więcej. <laughs> Co to był za efekt <laughs> dźwiękowy?
Gotta work even harder.
<laughs> Co on w ogóle chciał robić z tym ogonem w górze? Jajo znosić? <laughs> No, mam tutaj jakąś skorupkę, co nie? Trzeba po prostu ją wejść na szczyt, bo nie mogliśmy po prostu się wdrapać i po prostu przejść w poprzek jej, na wprost, znaczy się. Tutaj mam zawalone jakieś wejście. O i te ruiny coś nam przypominają chyba, co nie? No, to pójdźmy dalej. O, mam punkt zapisu. Jak przyjemnie. A tutaj. No i tu chyba będą to właśnie przeklęte oczka, które uciekały z wioski. Ta, i co nam to przypomina, co nie? <laughs> Mam jakiś kwiatek w środku pomieszczenia. I oczywiście złamano pieczęć. Czyli kłopoty, da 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 da. Hmm, aż cztery. Myślałem, że wcześniej było trzy. Hmm. Będzie ciężko. I oni właśnie wydają ten kiczowaty dźwięk. O Boże, on już coś tam robi. Plus jeden do ataku. I damy radę przerwać mu, zdążymy. I Boże, strasznie dużo zadaję, że zadaję. A wiem, że to chyba jeden z ciosów w tym kombi. Ciekawe, na co oni byli odporni.
Golden hammer! Crash!
Co my tu mamy? Ice Fang Stone. O, to niezłe będzie. Spróbujmy pozbyć się tego do końca.
Rise, O flame!
Jak tam ogień na nich działa? Lipnie. O, lód nieźle daje. A... Czy nie trzeba nikogo leczyć? Nie, nie trzeba zbytnio. Ten może coś będzie robił, więc na niego dam od razu. No to może to? No może coś złapia- złapiemy poza nim. Czemu?
You can really feel it.
O panie. Nie, to może lepiej już autoatakuj. <laughs> Widzicie, o, o tym mówiłem właśnie.
Tensei Ken Slash!
Wymaksowałem tej second slash. <laughs> Natychmiastowo.
Oh, holy thunder.
Hmm, aż trzech złapaliśmy, nieźle. No, trochę więcej. Przynajmniej obu, poraziliśmy jednego. Hmm, już tamten coś robi. Ale dlatego, że mam piąty poziom tej second slash, on nie da rady tego zrobić. Bum.
Tensei Ken Slash!
Golden hammer!
No, i jeden śpi. Dwóch nawet. No, no to nie zauważyłem, kiedy załatwiliśmy innego. Zaśmił książeczkę. Kolejną, Boże. Ciekawe, jakby to na nich podziałało. Eee. A zresztą, co mi... Chociaż nie, mam tutaj coś fajniejszego.
Tensei Ken Slash!
Counter nie było, no cóż. Dalej moje ogniste ptaszory. No, jako tako. Mm, jeszcze leczy się trzeba. Będziesz już spał.
Golden Hammer! Crash!
Mm, poszedłem lepiej, jak myślałem.
Tensei Ken Slash!
Rise, O flame!
No i pozamiatane.
Gotta work even harder.
No, tylko książka i sporo złota, z tego co widziałem. No, dużo punktów, co ważniejsze. Księga Wojowników. Mm. O panie, prawie do dwa tysiące punktów magicznych. Znaczy tych... Mm, koniec. Ciekawe, co w tamtej książce jest. Już zapomniałem. A, chyba prędkość poruszania się będzie. Znowu. Tam do zdobycia. Na pewno będzie znowu zdrowie. A reszta to... O, jeden diabeł wie. Pamiętam, że w poprzednich rozgrywkach miałem chyba aż dwa razy szybkość na Ryudo i po prostu mm, no, nie teleportował się na tym polu bitwy, ale naprawdę, no, jeden krok to tak jak trzy kroki innych, innych postaci. No, ciekawe. Czyli teraz gospodyni też mm, zapada w śpiączkę. Jak my zapiszemy grę? Ta da da da.
Mhm. Mm, czyli nie tylko, że... Hmm. Czyli nie tylko ludzie zapadają w, śpią- w śpiączkę, ale ci, którzy, którzy jeszcze nie zapadli w śpiączkę, śnią o tym, co mm, najgorsze przydarzyło im się w życiu. Mhm. Ciekawe. No, żeby zniszczyć psychikę człowieka, to naprawdę hmm, ciekawa klątwa. No, i dostaliśmy powiadomienie, że Selene, ta inkwizytorka, mm, zwołuje wszystkich do mm, ratusza. Tak można to nazwać? Dobra, ale najpierw zobaczmy tę książeczkę. Pokaż. Daj, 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 daj. A, tak, z-, witalność, zdrowie, zręczność, a, zwiększa szanse na unik. O! I zmniejsza redukcję w I P. Żebym jeszcze wiedział, o co chodzi. Czy to, czy to jest koszt w special pointsach? I P. Co to ma być to I P? Dash. Speed. Tak. To tutaj co było? Dash. Aha. Hmm. Ile masz tych tych? Masz jedno. Hmm. Co by mu to dać? Albo życie, będzie miał prawie tysiąc trzysta. Albo ta szybkość. Ale szybkość mamy tylko dwie gwiazdki, a tu jest cztery, więc... Hmm. Ty nic nie masz, biedaku. Masz. Masz. No to już nic nie ma. No tak, możemy dla niej coś dać do tej książeczki. A tutaj mamy tylko te. Hmm, mieliśmy oszczędzać się, ale już będziemy mieli wymaksowane to. No. I niech się wypcha. Póki co. E, życie. Życie, życie jest nowelą. Jak tam u was życie stoi? Hmm. Jak sprawdzić, ile wy macie życia na maksa? Aha, aha, hmm. Tak, nie jesteście wyleczeni. A nie, on dostał buffa, więc... Nie, jesteście. Ale tak czy siak użyjemy. No to nie mamy jak zapisać. Hmm. Co by tu zrobić? A, jest tam jeszcze punkt zapisów przy tym. Hmm, przy jaskini. Zakładam, że to tutaj. Tak? Chociaż...
Tutaj jest Selena? Nie, nie, to nie tu. Więc kiedy grzyba stoi tu, stoi tu to coś. Ta. Ta statuetka, bo nawet nie umiem mówić. Mhm. Jakiś budynek, co się wyróżnia. No, to chyba będzie to. Tak. Trafiliśmy akurat na porę leżakowania w przedszkolu. Wszyscy sobie smacznie leżą. Coś śpią. Hmm, czyli typowa inkwizytorka. Spalmy wszystko. Nadzieć na pale, spalić. Zniszczyć. Ogień. <laughs> Hmm, przypominają mi się książ książki Jacka Piekary o inkwizytorze. <laughs> O, oraz e, trylogię Husycka mm, Sapkowskiego. Tam też trochę było o inkwizycji. Ale nie tak długo był jak u Piekary. Hmm. No. Pójdźmy do domu Iry, bo coś czujemy. Chyba coś z tego wyniknie, że ona tutaj węszy, ta inkwizytorka. O, nie ma Iry. Hmm. Czyli nigdzie jej nie ma. Hmm, czyli co, mamy szukać jej? Przyznam się szczerze, że przeklikałem cały tamten dialog. <laughs> Nie wiem, co robić. Eee, może drzwi są otwarte? Nie, na pewno nie. Eee, sklepik? Nie. Do widzenia. Nie wiem, wróćmy tutaj. Czy nam tu coś da? Nie, bo tu nikogo nie ma. Matki, możemy spytać, co mam robić. Co mam wrócić do tej jaskini? Sandra.
No tak, czyli wszystko musimy co robić, to poszukać tej Airy, ale jak? Przecież nie możemy dostać się do tego cholernego ogrodu. A ona pewnie tam gdzieś jest. Tutaj też nie możemy się dostać do jej piwnicy. O. Aha, no okej. O, więc była tam. To co, dostała do skobla i zamknęła te drzwi? Trochę to dziwne. Aira powiedziała, chodźmy się zabawić w miejsce, gdzie nie ma bólu i, i cierpienia. <laughs> I prowadzi czterech nie, nieznanych zbytnio jej ludzi do swojej piwnicy. Hmm. No tak. Okej, pójdźmy tam. <laughs> Ale przedtem zapiszmy grę. Coś czuję, że przygoda w piwnicy będzie ciekawa. No nic, póki co skończymy na tym, na tym, na tym pozytywnym myśleniu. Jako co. No, do następnego razu. Trzymajcie się.